Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Jak zwykle cieszę się bardzo z naszego kolejnego nagrania. Na początku chciałabym dzisiaj podziękować z całego serca za wszystkie subskrypcje, za to, że pamiętacie kliknąć łapkę w górę, czyli zalajkować jakiś filmik, który Wam się spodobał. Dziękuję Wam również za reakcję na Facebooku, na stronie Świetle Drzew Ja i Psychobiologia. Jest to dla mnie bardzo ważne, kochani, i niezwykle przyjemne móc otrzymywać od Was taką reakcję zwrotną. To jest naprawdę niezwykle wartościowe doświadczenie dla mnie i chciałabym, żeby to, co robię dla siebie, ale i przede wszystkim ku Waszej świadomości, przynosiło nam obopólną korzyść, radość i no to tak jak się mówi, że do tanga trzeba dwojga, tak? Więc jeśli jesteś Ty i jeśli jestem ja, idzie wszystko bardzo dobrze i mam nadzieję, że we wzajemnym zrozumieniu. Także z serca Wam dziękuję za Waszą fatygę, za Wasz czas, za każdą minutę poświęconą na odsłuchanie nagrań i życzę Wam tego, żeby energia, którą widzicie, energia, którą dostajecie w postaci słów oraz ta mądrość, która płynie za pośrednictwem słów, żeby była dla Was przydatna, żeby była dla Was korzystna i żebyście posługiwali się nią w Waszym życiu, dlatego że czasami samo słuchanie, kochani, niewiele wnosi do naszego życia. Musimy sobie wziąć to pod uwagę, że to jest bardzo fajne, to jest super słuchać kogoś, kto <laughs> mądrze mówi, słuchać kogoś, kto mówi o rzeczach prostych tak naprawdę, bo ja mówię o rzeczach bardzo prostych niekiedy. Natomiast my musimy sobie zdać sprawę z tego, że my bardzo często przechodzimy wobec tych takich rzeczy bardzo prostych obojętnie. One zdają się być tak proste, że my po prostu nie zwracamy już na nie uwagi, tak? Bo my myślimy, że to jest ważne, to jest ważne, to jest ważne, a tak naprawdę liczą się w naszym życiu najbardziej takie zdrowe zasady, zdrowe, nie tyle nawet muszą być to rozsądne, ale takie z głębi płynące przesłania, które żyją w nas, tak? To są te piękne cechy, to są te piękne właściwości, które my mamy i którymi powinniśmy obdarowywać zarówno siebie, ale powinniśmy też w następnym etapie dzielić się tymi naszymi pięknymi właściwościami, naszymi pięknymi uczuciami również z innymi. Dzisiaj, kochani, chciałabym porozmawiać również o czymś, co wydaje się banalnie proste, a jest to bycie dobrym Bycie grzecznym kontra bycie życzliwym. Chciałabym Wam pokazać, jak według mnie w drodze mojego życia <laughs> pokazała się dosyć taka, można powiedzieć, że niewielka, a jednocześnie ogromna różnica między byciem grzecznym a działaniem z poziomu życzliwości. Bycie grzecznym kojarzy mi się od razu z dzieckiem, więc bycie grzecznym chłopcem i bycie grzeczną dziewczynką no, jest jakby zarezerwowane dla, można by było powiedzieć, dzieci. Natomiast my w naszym dorosłym życiu <laughs> bardzo często zachowujemy się właśnie jak takie troszkę niedorośnięte dzieciaki i próbujemy działać tylko właśnie z tego poziomu jestem grzeczny, jestem grzeczna. Co kryje się za byciem grzecznym? Bo w zasadzie to nie jest nic złego. Oczywiście, no, jestem grzeczna, to znaczy, że jestem uprzejma, uprzejmy, że pomagam komuś, robię dla kogoś coś dobrego, jestem grzeczny, bo nie kłócę się, nie dyskutuję i tak dalej, i tak dalej. I kochani, w zasadzie można powiedzieć, że na tym biegunie pozytywnym ta grzeczność nie jest niczym złym. Natomiast za byciem takim skrajnie grzecznym w tej takiej negatywnej postaci, czyli w tym przeciwnym biegunie negatywnym, kryje się, kochani, niesamowita pułapka, w którą my jako dorośli bardzo często wpadamy, bo to bycie nadmiernie grzecznym zaczyna w pewnym momencie naszego życia nas tak już degradować, tak bym to powiedziała, tak nas degradować, tak nas niszczyć, że no, dzieją się potem bardzo takie trudne rzeczy, z którymi będziemy musieli sobie poradzić, jakieś wywroty życiowe i nie wiadomo co jeszcze. Kochani, co się kryje za tym negatywnym biegunem? Oczywiście bycia grzecznym. Jeżeli my w świat dorosły wchodzimy jako grzeczny chłopiec i grzeczna dziewczynka, no to już jest pierwszy sygnał, że no nie do końca żeśmy dorośli, tak? Bycie grzeczną dziewczynką i grzecznym chłopcem w tym negatywnym biegunie no niesie ze sobą tak naprawdę, tak w głębi, w głębi, w głębi, w głębi tych psychobiologicznych rozważań, niesie, kochani, za nami trudne doświadczenia z dzieciństwa, czasami bardzo trudne. Bo zobaczcie, to jest proste. Jeżeli ty jesteś grzeczny nadmiernie, czyli jesteś nadmiernie układny, nadmiernie dostępny, nadmiernie Robisz czyjeś polecenia, wykonujesz czyjeś polecenia, jesteś na jedno, wiecie, zawołanie, tak? Ty robisz cały czas coś dla kogoś, bo tak naprawdę nie umiesz odmówić. Bo to słowo nie nie było możliwe ci do powiedzenia, kiedy byłeś dzieckiem. Albo kiedy mówiłeś nie, to i tak wiadomo, nie było to wysłuchane. Czyli bycie tym takim nadmiernie grzecznym, tak jak Wam mówię bardzo często, jest tą cechą, która również wynika z doświadczeń z dzieciństwa. I poza tym, że w dzieciństwie może nie mogliśmy mówić nie, nie mogliśmy mówić tak, to kryją się tam również takie sytuacje, w których mogliśmy na przykład mieć rodzica takiego troszkę tyranistycznego, tak? Rodzica, który zawsze wiedział lepiej, który nie pozwalał dzieciom mówić, mieć swojego własnego zdania. To po pierwsze. Po drugie, może być też taka sytuacja, to nie musi być oczywiście, tak, ale może być i bardzo często tak jest, że my jako dziecko dorastaliśmy w rodzinie, gdzie nasi rodzice, jeżeli mieliśmy pełną rodzinę, gdzie między naszymi rodzicami nie było najlepiej. I my, jako mały chłopiec albo jako mała dziewczynka, bardzo współczuliśmy któremuś z tych rodziców bardziej pokrzywdzonych, tak? Czyli jeden z rodziców był w cudzysłowie tą ofiarą, a jeden był katem. I my jako te malutkie, dobre duszyczki, pełne miłości, pełne serca, chcieliśmy pomóc któremuś z naszych rodziców, pomóc mu w jego obowiązkach. Być może przejęliśmy część obowiązków na siebie i staliśmy się takim męskim kopciuszkiem albo takim typowym damskim kopciuszkiem, tak? Być może nie przejawiało się to w jakichś działaniach takich materialnych, ale wystarczy już to, że my dokonaliśmy takiego spoufalenia, w cudzysłowie, z rodzicem, tym, który cierpiał, i wewnętrznie jakby cierpieliśmy razem z nim, tak? Chcieliśmy mu zawsze pomóc, tak? Służyliśmy mu malutkim ramionkiem do wypłakania się, tak? Słuchaliśmy może jak mama, najczęściej kobieta, ale mężczyźni też, płakała gdzieś tam, gdy nas usypiała do poduszki, tak? I to są bardzo, bardzo trudne programy i to bycie grzecznym potem w naszym życiu dorosłym może nas nieźle naprawdę poskładać, dlatego że Do pewnego momentu my tak naprawdę robiąc coś dla kogoś, angażując się tu, w szkołę, w jakieś działania w pracy, zostając po godzinach, pomagając innym, odbierając tysiące telefonów na dobę, po pracy już na przykład, załatwiając rzeczy, które są obowiązkami twoimi zawodowymi, załatwiasz je w domu, tak? Czyli na przykład, nie wiem, masz jakichś klientów, tak? I ten klient zaczyna Cię wydzwaniać na przykład o godzinie 20, 21, a Ty oczywiście jak ta trusia odbierasz, no tak, oczywiście tak, tak, oczywiście tak. I możesz mieć też na przykład taki problem w partnerstwie, w Twoim związku, bo Ty, jako ta trusia, Ty jesteś od przynieś, zanieś, pozamiataj, zajmij się tym, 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 jeszcze tamtym, ubierz, ugotuj i tak dalej, albo też są oczywiście, tak jak mówię, to się dotyczy i kobiet, i mężczyzn, bo role mamy bardzo różne i zadania do wykonania w naszym życiu również bardzo różne. I mężczyźni potrafią być w tej roli kobiecej i kobiety potrafią być w tej roli męskiej, więc to dotyka każdej płci. Więc jeżeli Ty w związku cały czas robisz to, robisz tamto, robisz tamto, robisz tamto, a bo on tutaj pracuje, a bo ona pracuje, tak? No to ja to za nią zrobię, no to ja to za nią zrobię. I potem, słuchajcie, ta osoba, z którą my żyjemy, ona jest wręcz nauczona tego, że my wszystko załatwiamy. My to zrobimy, my tamto. Więc ona zamiast na przykład wziąć telefon do ręki i załatwić jakąś sprawę sama, to ona tego sama nie zrobi, tylko ona weźmie telefon do ciebie, zadzwoni do ciebie jako do swojego partnera i powie, weź to załatw, weź to zrób, weź to tamto, weź to tamto. Nie dlatego, że ty to umiesz robić lepiej, tylko po prostu, no, zrób to ty. Dlaczego to ja mam robić? I takie bycie na takich usługach, kochani, ono prędzej czy później skończy się wybuchem. Nie da się. Nie da się, odnoszę takie wrażenie, że nie da się żyć w zdrowiu, w szczęściu, w zgodzie ze sobą przez całe życie usługując innym. I przychodzi taki moment, że ta osoba, która czuje się wykorzystywana, bo z czasem to robienie czegoś dla kogoś, bo on ci to kazał, albo robienie czegoś dla kogoś z obawy, żeby ta osoba nie miała gorzej, bo się ktoś tu przepracuje, ale to nieważne, że ty chodzisz spać o 2:00 w nocy, tak, bo masz tyle zajęć, tak, a tamta osoba idzie spać o 23:00, bo jest zmęczona. I ty masz zajęcia i ona ma zajęcia, ale to ty stawiasz się w tej roli tego wiecznie pomagającego, załatwiającego zadania, wszystkie do wykonania, jakie są.
I w momencie, kiedy, wiecie, przeleje się, po prostu ta szalka już się, no już jest tak ciężka, kochani, ten pojemnik z emocjami, z tą wodą jest już po prostu, już zaczyna, no nie wiem, no pękać, tak? Jak się mówi, że tama emocji, tak? Tama puszcza, emocje puszczają, to wtedy robią się niefajne rzeczy, bo wtedy się zaczynają kłótnie, wtedy się zaczynają problemy w związku i to czy w pracy, w relacjach jakichś na przykład przyjacielskich, albo w relacji na przykład dziecko-rodzic, bo możesz mieć takiego rodzica, który na przykład, bo ja tego nie umiem, bo ja tego, bo ja to, bo ja tamto, bo ty to, bo ty tamto. I tu też trudna sprawa, ale trzeba, kochani, dystansik do tego, zachować dystansik i to bardzo zdrowy dystansik. Bo jeżeli ty pomagasz cały czas komuś, to po pierwsze, ta osoba się uzależnia od twojej pomocy, a ty coraz mniej masz energii na siebie, w ogóle czasami nie myślisz o sobie i cały czas robisz coś dla kogoś. Zaczynasz się czuć coraz bardziej wykorzystywany i wchodzisz cudownie, jak w masło nóż, wchodzisz w rolę ofiary. I zaczyna się. A, bo on mi kazał to, bo on mi kazał to, jaki on jest bezczelny, jaka ona jest beznadziejna, jak to tak można, przecież to jest on, przecież już widzą, że tyle mam do zrobienia, przecież to i tamto. Ale pamiętaj, ty to wziąłeś sam na siebie, bo ty chciałeś być miły i grzeczny. Jest takie, pamiętacie, takie powiedzenie, dasz palec, to ci wezmą całą rękę. I tak się dzieje. Oczywiście, że tak się dzieje, jest bardzo prawdziwe. I teraz od kogo zależy, jak myślisz? Czy ktoś ci weźmie całą rękę, czy tylko palec? Oczywiście, że od ciebie. I wchodzenie w rolę ofiary, no to już jest jeden etap tak naprawdę za daleko. Dlatego, że jeżeli ty masz w sobie takie poczucie, że ty musisz zasłużyć na miłość, zasłużyć na uznanie, na docenienie, to ty ciągle będziesz w tej wersji takiej pomagającej. Albo jeżeli ty w tobie, tak naprawdę w twojej krwi, w twojej podświadomości będzie ciągle żywe i aktywne to doświadczenie z dzieciństwa, że ty musisz pomagać, bo przecież no, jak pomagałeś wtedy mamie, albo pomagałeś wtedy tacie, no to było dobrze. No. I ty teraz tak musisz robić w związku na przykład ze swoim partnerem, czy z partnerką, czy w pracy, bo twój szef, czy twój partner, oni odgrywają ci bardzo często któregoś z twoich rodziców, tak?
I to stety, niestety, kochani, to się przekłada niemalże jeden do jednego i to jest niezwykła informacja dla Was, bo oni tak naprawdę tym w cudzysłowie wykorzystywaniem Ciebie, jeszcze najczęściej nie chwaląc Cię za to, ani w ogóle zapominając o słowie dziękuję, oni chcą Ci pokazać, żebyś tak naprawdę Ty przestał pomagać, żebyś Ty postawił na siebie, żebyś Ty postawił granice, żebyś Ty skupił się na sobie bardziej, na swoich potrzebach, niż na spełnianiu zachcianek, poleceń, rozkazów kogoś drugiego. I ja pamiętam, kochani, kilka takich zdarzeń w moim życiu, kiedy faktycznie już wychodziłam z tego schematu takiej ofiary i to było takie łubudu w życiu. I pamiętam, że kiedy ktoś uświadomił mi, skąd to się bierze, jak to wygląda, to było już dość dawno temu, a potem podczas Akademii Psychobiologii jeszcze raz i jeszcze raz to wszystko przewałkowywałam, to powiem Wam, że byłam bardzo wdzięczna. Chociaż przychodziły, pamiętam to, takimi falami takie chwile, to się natężało z roku na rok, z miesiąca na miesiąc, takie chwile, w których ja czułam już mocno to, że jestem wykorzystywana, tak? Nieważne gdzie, na jakim polu, bo to się działo wszędzie. Weszłam w rolę ofiary, oczywiście. I tak naprawdę, gdybym miała tą wiedzę wcześniej, to prawdopodobnie wszystko by się inaczej w moim życiu potoczyło. Ale mam ją teraz i chcę się z Tobą tym podzielić, bo te osoby, które są takimi grzecznymi chłopcami, grzecznymi dziewczynkami, muszą dorosnąć. No, muszą dorosnąć, bo inaczej pójdziecie na dno. Pójdziecie na dno, bo dziecko sobie w życiu samo nie poradzi. I ty musisz dorosnąć, ty musisz zadbać o siebie, ty musisz umieć mówić nie, ty musisz odczuwać to, co jest dla ciebie dobre, a co jest dla ciebie złe. Nauczyć się tego tak naprawdę. Należałoby wyrzucić sobie z głowy, z podświadomości, z programów to, że ty musisz pomagać. A za tym, tak jak już od kilku filmików <laughs> Wam wstecz cały czas mówię, że za tym pomaganiem, za tym wszystkim, co my robimy dla innych, za tym niemówieniem nie, kryje się niskie poczucie własnej wartości. Więc jeżeli Ty uznasz siebie za dobrego, kompletnego, wspaniałego, najlepszego, jaki możesz być, i będziesz ufał swojemu głosowi wewnętrznemu i przestaniesz się bać robić coś dla siebie, bo ktoś cię skrytykuje, bo to może nie wypada, bo to to, bo to tamto. Nie. Nie ma, że nie wypada. Jeżeli ty czujesz, że nie chcesz odbierać od kogoś telefonu, nie odbierasz. Jeżeli ty czujesz, że ktoś przegina, bo wykorzystuje twoją tak naprawdę pomoc, którą udzielałeś mu, której mu udzielałeś i chce coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, to mówisz nie, mówisz dość. I ta osoba się wścieknie najprawdopodobniej. I chciałabym Wam teraz również na jednym przykładzie z mojego życia pokazać Wam chciałabym, w jaki sposób ta grzeczność, jak ją można przełożyć na życzliwość. Bo to zupełnie inna ranga. Widzicie to? Bycie grzecznym, a bycie życzliwym.